Proszę Państwa, naszym gościem jest dzisiaj Tomasz Majewski, dwukrotny mistrz olimpijski w pchnięciu kulą z Pekinu i z Londynu. Witamy Cię w naszym studio.
Witam wszystkich.
Co Cię sprowadziło do Stanów Zjednoczonych?
No, kolejny start w Diamentowej Lidze. Już jutro w sobotę Grand Prix Adidasa w Nowym Jorku. Także mam nadzieję, że
Czy będzie można Cię obejrzeć na żywo w Nowym Jorku pchającego kulę?
dokładnie na Icon Stadion. Mam nadzieję, razem z moimi kolegami stworzymy fajne, fajne show.
Koło której zacznie się konkurs?
Wcześniej, ze względu na transmisję do Europy, ja już o 10:30 będę w kole.
A z kim będziesz tam grał?
Sama światowa czołówka. Będzie Christian Cantwell, Reese Hoffa, Ryan Whiting, czyli świetni Amerykanie, będzie Dylan Armstrong, Kanadyjczyk, czyli sam światowy czub, sami najdalej pchający faceci na świecie.
Spodziewasz się dobrego wyniku?
Podchodzę spokojnie do tego startu, to dla mnie wyjątkowy rok, jestem po dwóch operacjach łokcia, także to jeszcze nie ta forma, ja dopiero wchodzę w sezon i mam nadzieję, że wystartuję w miarę dobrze, chociaż pewnie o zwycięstwo będą bili się inni.
Czy rozumiem, że to jest dla Ciebie troszeczkę jeszcze rozbieg, taki przygotowujesz się do zasadniczej imprezy sezonu, którą jest?
Mistrzostwa Świata w Moskwie w połowie sierpnia, także mam jeszcze trochę czasu i wszystkie siły skupiam, żeby tam najlepiej wypaść.
A mówiąc o treningach, powiedz, jak trenujesz tak na co dzień, czy przez cały rok na przykład codziennie trenujesz, czy przygotowujesz się przez jakiś czas przed wielkimi zawodami?
Trening lekkoatletyczny generalnie zajmuje prawie cały rok. My albo jesteśmy w trakcie treningu, albo przed treningami. Ja trenuję całe moje ciało, czyli trening kulomiota składa się z dwóch takich głównych bloków. Pierwszy to technika, czyli doskonalenie tego ruchu, tego pchnięcia kulą. Drugi to praca na siłowni, kiedy po prostu podnoszę ciężary, kształtuję moje mięśnie, żeby wszystkie były jak najsilniejsze, najszybsze, żeby potem ta kula, która jest dość, dość cięższa, jak już mówiliście, poleciała jak najdalej.
Czyli dziennie ile spędzasz na ćwiczeniach?
Od 5 do 3-4 godzin, to zależy od okresu, w jakim jestem. Teraz trenuję mniej, bo już startuję, ale i tak zajmuje tu jakieś 2-2,5 godziny dziennie.
Czyli tak właściwie praca codzienna.
Tak, to jest full-time job i niestety nawet jak ja odpoczywam między treningami, to też jest część mojej pracy, bo odpoczynek też jest bardzo wskazany, także pracuję cały dzień.
Tomku, jak oglądaliśmy twój konkurs, twój występ na Igrzyskach Olimpijskich w Londynie, to się odnosiło takie wrażenie, że to jest nie tylko zwykła siła i technika, ale również trzeba mieć do tego ogromne predyspozycje psychiczne. Ty sam zresztą powiedziałeś po tym konkursie, że No, oszukałeś wszystkich niejako. Albo, jakie przymioty trzeba mieć, żeby być dobrym zawodnikiem w twojej dyscyplinie?
Te przymioty kształtują się w treningu. Rzeczywiście jest tak, że wszyscy są świetnie przygotowani na te główne imprezy, a wygrywa ten, który to wszystko, ten cały ciężar uniesie jak najlepiej i potrafi się jak najlepiej zrealizować danego dnia. Także po prostu trzeba nabrać doświadczenia, trzeba znosić stres, dobrze sobie z nim radzić, bo każdy się denerwuje, tylko ten, który to najlepiej znosi, po prostu może pokazać, to ma najlepszego w danym dniu. Trzeba po prostu ciężko trenować, bawić się swoją dyscypliną. Ja bawię się swoją dyscypliną, mi to sprawia dużą przyjemność, dużą frajdę i dzięki temu mniej się denerwuję, mogę się lepiej zaprezentować.
No właśnie, jakie to jest uczucie, że kiedy ta twoja kula, widzisz, że ta kula leci te 2 czy 3 centymetry dalej niż rywala, bo takie są różnice. Władysław Komar wygrał w 72 roku różnicą jednego centymetra, prawda?
Centymetra.
21, 17, 18, prawda?
Tak.
To była różnica.
Dokładnie, dokładnie. Jakie to jest uczucie? No bardzo przyjemne. Rzeczywiście, ja też jednym centymetrem kiedyś przegrałem na przykład medal i rzeczywiście to są malutkie różnice, tego się nie da zobaczyć z koła, bo na 20 metrach ten centymetr jest niewidoczny. Ale rzeczywiście samo trafienie w kuli to jest ciężko do opisania dla laika, ale nam kulomiotom to sprawia przyjemność, kiedy możemy całą tą moc, jaką w naszym organizmie zaabsorbowaliśmy, możemy w jednym momencie wypuścić i uderzyć tą kulę i ona leci wtedy rzeczywiście to jest...
To nie jest tak jak ze skoczkiem narciarskim, który w pewnym momencie czuje, że mu wszystko wyszło po prostu i poleciał.
Tak, no co ciekawe jest tak, że w pchnięciu kulą tych najlepszych pchnięć się nie czuje, bo się zrobiło je tak dobrze, że właściwie zawodnik czuje, że nie włożył w to dużo siły, bo po prostu wszystko było idealnie i poszło.
I poszło.
Wszystko zagrało, cały ten pakiet był zharmonizowany.
Dokładnie. I o to chodzi w sporcie.
A powiedz mi, masz 2 metry i 4 centymetry wzrostu. Czy to pomaga, czy przeszkadza w tej dyscyplinie, którą uprawiasz?
W mojej dyscyplinie jak najbardziej pomaga, bo ja tą kulę wypuszczam dużo wyżej niż moi rywale, bo mam dłuższe ręce, jestem wyższy. Poza tym te wszystkie dźwignie, które biorą udział w tym ruchu, są u mnie większe i dzięki temu ta kula ma większy napęd, osiąga większą prędkość, także to jak najzupełniej mi pomaga, chociaż tam z drugiej strony poprzez te moje długości trochę trudniej mi się w tym kole utrzymać, bo mam wyżej środek ciężkości.
Łatwiej spalić.
A nie chciałeś przy takim wzroście zostać na przykład koszykarzem?
Łatwiej spalić, tak jest. Tak, jak byłem młodym chłopakiem, bardzo chciałem być koszykarzem, chciałem być pierwszym Polakiem w NBA, ale na szczęście nie miałem gdzie trenować koszykówki, miałem gdzie trenować lekką atletykę i z perspektywy patrzę, chyba lepiej, że zostałem lekkoatletą.
Jesteś uczestnikiem takiego wielkiego turu właśnie, który objeżdża całą kulę ziemską i występuje między innymi w Diamentowej Lidze, na innych meetingach. Czy sportowiec z twojej klasy jest w stanie się z tego utrzymać?
Tak, oczywiście, jeśli jest się w czymś dobrym albo najlepszym na świecie, to oczywiście idą za to apanarze i dobre pieniądze. Lekkoatleci mają tą możliwość, że mogą zarabiać, bo mają gdzie. Mamy bardzo dużo startów. Właściwie w lato codziennie jest kilka meetingów na całym świecie, gdzie można występować, gdzie można zdobywać nagrody, także Także oczywiście można się z tego utrzymać.
W Polsce lekkoatletyka nie cieszy się już taką popularnością jak jeszcze kilkanaście czy kilkadziesiąt lat temu, kiedy zapełniała stadiony. Jak to jest w innych miejscach na kuli ziemskiej?
No zależy gdzie, rzeczywiście. Są miejsca, gdzie jest dużo bardziej popularne, jak na przykład Niemcy. Mam bardzo dużo meetingów w Niemczech i miejsca, gdzie jest trochę bardziej zapomniana, ale trzeba pamiętać, że jest to globalny sport, na całym świecie trenuje się lekkoatletykę, na całym świecie są meetingi i nie ma miejsca, gdzie by naprawdę nie było stadionu.
I jest jeszcze telewizja.
I jest telewizja, gdzie to można oglądać, także naprawdę nie jest z nami tak źle, to ciągle jest naprawdę globalny sport.
A czy Mistrzostwo Olimpijskie zmieniło w jakiś sposób twoje życie? Czy ułatwiło ci na przykład kontynuowanie kariery?
No, drugie na pewno nie, ale pierwsze zmieniło je całkowicie. Ja z takiego znanego, powiedzmy, sportowca,
Stałeś się gwiazdą?
<laughs> no może powiedzmy w takim polskim wydaniu. Rzeczywiście stałem się bardzo popularną osobą. Nie wiem, zacząłem mieć bardzo dużo wywiadów, zacząłem być rozpoznawany, ale to wszystko naprawdę są przyjemne, przyjemne sprawy. No ale rzeczywiście z szarego człowieka stałem się osobą publiczną.
Czy nie czujesz się trochę tak, jakbyś wchodził w buty twojego poprzednika, nieżyjącego już Władysława Komara, który był też postacią niezwykle barwną i popularną?
Tak, ale on był dużo barwniejszą postacią ode mnie, on był dużo, dużo większą osobowością i ja nawet nie chciałbym się z nim porównywać. To oczywiście są miłe, ale on był naprawdę wielkim showmanem, człowiekiem wielu talentów, mi dobrze wychodzi w pchnięciu kulą i tego się trzymam.
Ale czy podobnie jak on dostajesz propozycje filmowe?
No nie tylko, chyba, bo
Tak, dostawałem parę propozycji filmowych. Ja na szczęście nie mam czasu na takie rzeczy, ale występuję w telewizji, występuję w różnych nawet serialach, czasami się zdarza. No ale generalnie na większe rzeczy na szczęście nie mam czasu, bo muszę trenować.
Ale podoba ci się występowanie w telewizji?
Traktuję jako część mojej pracy. Jeśli nie ma tego za dużo, to i sprawia mi to ciągle przyjemność, to oczywiście wtedy tak.
Masz jednorocznego synka. Czy myślisz, że pójdzie w twoje ślady? Czy będziesz go zachęcał do uprawiania sportu i do pchnięcia kulą?
Do pchnięcia kulą, do uprawiania sportu oczywiście, że go będę zachęcał, a do pchnięcia kulą raczej nie. Mam nadzieję, że jeśli zechce zająć się sportem, zajmie się czymś innym, bo pchnięcie kulą to jest bardzo ciężki, bardzo trudny i naprawdę forsujący sport.
pchnięcie kulą rzeczywiście wymaga pewnych predyspozycji. Kto mógłby zainteresować się tym sportem?
Wszyscy, którzy chcą być duży, silni, sprawni, bo to właśnie dla takich osób jest sport, dla takich prawdziwych mężczyzn. A ogólnie lekka atletyka jest dla każdego. Im wcześniej się zacznie, tym lepiej. Jeśli mamy żywe dziecko, które lubi biegać, skakać, to trzeba je posłać na stadion i tam spośród tych wielu, wielu konkurencji na pewno z czasem znajdzie coś dla siebie, bo u nas każdy znajdzie sport dla siebie, każdy znajdzie dla siebie dyscyplinę. Mamy tak różne konkurencje jak chody, biegi, skoki czy rzuty, to są dla całego przekroju społeczeństwa.
I na pewno to dziecko będzie dobrze się bawić w lekkiej atletyce.
A ty ile miałeś lat, jak zacząłeś się zajmować sportem?
Ja zacząłem dość późno, bo miałem już 15 lat, ale gdzieś tam od 12, 11 roku życia już można posyłać dzieci do takiego ogólnego treningu, w którym robią wszystko, próbują wszystkiego i wtedy trener może zobaczyć, do czego dane dziecko najlepiej się nadaje i popchnąć je w tym kierunku.
W Stanach też dużo dzieci zaczyna dosyć późno, kiedy idą do high school i dopiero wtedy się zaczyna program lekkoatletyczny, który oferuje szkoła publiczna i się odkrywa talent u dziecka, które do tej pory tylko kopało piłkę czy odbijało piłkę baseballową. I rzeczywiście zaczynają się piękne kariery lekkoatletyczne.
A w Polsce, żeby właśnie trenować pchnięcie kulą, czy trzeba jechać do jakiegoś miasta, gdzie jest trener, który się w tym specjalizuje, czy to jest tak popularne, że można w mniejszym mieście sobie znaleźć trenera?
Znaczy, no nie, aż tak popularne to nie jest. Nie, ale jest dużo miejsc, w których można zacząć. Mamy dobre tradycje w pchnięciu kulą, mamy świetną historię, mamy też ciągle dobrych trenerów, także jeśli ktoś będzie rokował naprawdę dobre nadzieje na przyszłość, trafi pod odpowiednie ręce.
A czy ty musiałeś się przeprowadzać na przykład do jakiegoś innego miasta w związku z trenowaniem?
Tak, rzeczywiście. Ja najpierw zacząłem moją przygodę w Ciechanowie, potem jak to się tam wszystko toczyło, musiałem się przenieść do Warszawy i tam już siedzę od 11 lat. No ale to nie była jakaś wielka przeprowadzka, to nie są wasze standardy amerykańskie, tak.
Niedaleko. Mam takie pytanie, czy kobiety powinny trenować, uprawiać akurat tą dyscyplinę sportu?
Oczywiście, to my mamy...
Bo żartów o kulomiotkach jest sporo, więc...
Tak jest, ale no, są też silne kobiety, które chcą się w tym realizować i oczywiście jest też miejsce dla nich. My mamy dość rozwinięte pchnięcie kulą kobiet. Teraz nasza najlepsza kulomiotka, Nowozelandka Valerie Willi jest po prostu świetną, świetną atletką i bardzo utytułowaną, także to jest właśnie dla takich kobiet sport, które chcą się w ten sposób realizować.
Czy trzeba stosować jakąś specjalną dietę, żeby być mistrzem olimpijskim <laughs> w pchnięciu kulą?
Na szczęście nie. My kulomioci jesteśmy dużymi mężczyznami i nie mamy takich wymogów. Możemy jeść, co nam się żywnie podoba. Oczywiście są granice rozsądku, nie możemy być za grubi. Ja mogę jeść, co mi się podoba, bo i tak to na tych treningach spalę. Ja ważę dość dużo, ale jakbym ważył 10 kilo więcej, też by nic się nie stało, ale jakbym ważył 20 kilo, to już zaczęłoby mi to przeszkadzać. Trzeba się odżywiać zdrowo, ale mogę sobie pozwolić na wszystko.
Czy nie musisz uważać, żeby tam było więcej białka niż węglowodanów?
Na pewno nie muszę jeść obiadu z kartką i zapisywać, co ile ma kalorii i to ważyć, bo w
Aha.
Znaczy nie bułka z bananem w każdym razie.
niektórych sportach tak jest. Nie, nie bułka z bananem, nie, rzadziej.
Skończyłeś studia. Czy w jakiś sposób to kolidowało z twoimi treningami, z karierą sportową i co z twoim wyuczonym zawodem? Czy kiedyś do niego wrócisz?
Czy kolidował? Ja studiowałem zaocznie, studiowałem politologię i właściwie jakoś mi się udawało to pogodzić. Ja rzeczywiście parę razy nie pojechałem na meeting, bo miałem akurat egzaminy i parę razy też nie poszedłem na zajęcia, bo musiałem akurat trenować, ale to wszystko udało mi się załatwić w czasie. Ja się obroniłem normalnie w normalnym zakresie.
A czy wrócę do zawodu? Nie, raczej nie. Te studia pozwoliły mi naprawdę fajnie postudiować, mieć bardzo fajne spojrzenie na świat, ale raczej do zawodu nie wrócę.
A jak długo chcesz jeszcze występować?
No ja mam ambicje trenować jeszcze 3 lata, czyli do następnych igrzysk w Rio i po tym mam nadzieję skończyć w dobrym stylu.
Gdybyś obronił tytuł po raz trzeci, to byłbyś już chyba ewenementem w swoim sporcie, absolutnym wyjątkiem.
Tak. <laughs> Tak, jeśli by się to jakimś naprawdę wielkim cudem udało, to byłbym oczywiście jedyną osobą na świecie, której się to udało. No i będę próbował
No i co taki mistrz potem może robić?
odpoczywać. Wtedy może już <laughs> zasługuję na odpoczynek, może leżeć i...
Ale doświadczenie innych sportowców uczy, że to ciągnie jednak. W jakiś sposób wracają do sportu, oczywiście niekoniecznie do koła, żeby występować <laughs> ciągle, ale koło tego koła będą się kręcić. Nie jest
Tak, rzeczywiście, ze sportu bardzo trudno się wychodzi, bo sport jest świetnym zajęciem, rzeczywiście. Ja ze sportu pewnie nie wyjdę, pewnie będę tam w innej roli, czy jakiegoś działacza, czy w ogóle komentatora, czy też już mam takie doświadczenia, ale na pewno ze sportem nie zerwę kontaktu, bo nie ma po co.
komentatora?
Ja po prostu kocham sport i chciałbym w tym ciągle jakoś uczestniczyć, ale z wyczynem na pewno skończę, nie będę próbował sił w żadnych innych dyscyplinach, jestem spełnionym sportowcem i na pewno w tym się już zrealizowałem.
Tomku, czego życzy się kulomiotowi przed występem?
Dalekich pchnięć, ale generalnie sportowcom powinno się życzyć zdrowia, bo to jest im najbardziej potrzebne.
Czyli tego Ci życzymy i trzymamy kciuki jutro, gdy będziesz występował na Grand Prix. Państwa zapraszamy oczywiście do oglądania zawodów, no i trzymania kciuków za naszego gościa w jego dalszej karierze.
Dziękuję bardzo.